Trzecie urodziny Amcary Trójmiasto. Zaczynamy sezon. Dobrze, teraz na spokojnie jeszcze udostępnimy w grupach, które prosiły. O, jeszcze jedzie Biała Kanada. Urodziny
Cześć.
Amcary Trójmiasto.
Na żywo jesteśmy.
Tak, udostępniamy w grupach, od których dostaliśmy pozwolenie, żeby wszyscy wiedzieli, żeby wszyscy zobaczyli, jak się bawią. Zaczynamy sezon. Amcary Trójmiasto. Dobra, mamy udostępnione w grupach. Tutaj jak widać, tak, jedzonko. W Dodge'u Durango mały bar. Przejdziemy się, zobaczymy, co przyjechało. Tu sekcja Crown Victory. Zaczęliśmy od miejsca, gdzie trochę mniej aut stoi, ale spokojnie. Jest tego od groma. W tym, co mnie się bardzo podoba, po raz pierwszy na naszym zlocie pojawił się Ford Flex, błędnie nazywany czasem Fordem Explorerem Flexem.
Bardzo, bardzo błędnie.
Tak, dokładnie. I to auto chyba widuje w Miszewie albo w Miszewku. Ostatnio pod sklepem stało, bo w gruzińskiej restauracji lubią jeść.
Mijaliśmy się na trasie, bo ja was widziałem z kolei kawałek dalej, wyście stali pod jakimś sklepem, nie?
Tak, możliwe.
Bo
Obok 300 Dodge Charger i ekipa Amcarowa. O. Nowisieńki nabytek i póki co wiemy tylko i wyłącznie o tym jednym MKZC. <laughs> Sebring Town and Country Adama. Kolejne, o. Przystrojeni. Camaro.
Trzysetka, na którą właściciele czekali, czekali, czekali.
Tak jest, nasz Barbatos.
Eclipse pojawił się z wizytacją. Tu kolejne Camaro. Robert oczywiście Econoline'em. Dakotka Dodge Charger. Nad rejestracją ja bym przyklejał. Tak. Chyba najładniej wygląda. Camaro. I tutaj pomagał Kacper ustawić małą sekcję klasyków. Coś ciężko z klasykami stoimy dzisiaj. Ale jak już się pokazały, to takie unikaty, że jestem w szoku. Crown LTD i C trójeczka. Piękna. Co dziewczyny? <laughs> Fascynacja żółtym?
Oczywiście.
O, żółty w kółko przechodzi zmiany.
Pewnie ten, pszczoły do niego lecą.
Wrócimy sobie, przejdziemy na sekcję Mustangów. Dzięki Piotrowi, który stał i ustawiał, by wszystkie Mustangi stanęły razem. Stadnina spora. Jak wiadomo, Mustangów jest dużo. Piotr się pojawił na nowych felach. Ciekawe, co powiecie. Opinia jest taka, że jego czarne, które miał zamontowane w zeszłym tygodniu, były dużo, dużo, dużo lepsze. No ale wybór każdego. No i sekcja stadnina. Zielony kabriolet. O! <laughs> Jurek jak zwykle. Koszulka dopasowana do koloru auta. Elbląg się pojawił. Szkoda, że Rafała nie ma. Okej, no.
Nie ma turbo, nie ma tłumacza, nie ma filtra.
Mustangi. Pełen wybór kolorów, generacji, odmian. Przemkowy.
O, za Mustangami kolejny Charger. Kolejny Mustang charakterystyczny z powodu rejestracji. Tu oczywiście czarny, czarny koń. A obok czarnego konia no, też nowy w miarę niesamowity Challenger Siate A. Tutaj kolejny Mustang. Tomek musiał zabrać auto transportowe, wybrał Audi dzisiaj, <laughs> ale Jeep obok. Jak tam idą? Dobra. Tu Wojtkowi podziękowania za ustawianie sekcji Jeepów. Widzę, że Jeepy dopiero rozbijają obóz. <laughs> Jeepy się schowały za samochodami, nie wieje, kanapy rozstawione. Pełen przegląd Jeepów. Grupa Jeep Trójmiasto, obóz. Durango przy okazji. A. I coś, co robi niesamowitą robotę.
Czyli Barbara.
Czyli ten niesamowity znak świadczący o tym, że jest to SRT. Basia, jak zdjęcia?
Trzeba... Jest dużo zdjęć.
<laughs> Jest dużo roboty.
Ale zobacz, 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 co wjechało.
A, tak, Roc Factory przyjechało właśnie. Rotsi jak to Rotsi, pozdrawiamy, aczkolwiek zawsze się spóźniałem specjalnie, żeby wjechać czymś, co zabija po prostu. Zobaczymy.
Niebieskiego Mustanga.
Idziemy sprawdzić, czym cwaniaki przyjechały. Tym razem. Ha. Hej, Challenger. O. <laughs> Wejście na ostro, ze spóźnieniem i na głośno. <laughs> Aha, nagrywasz wszystko. Tak, live'a puszczamy, bo dostaliśmy pozwolenie od grup. Pozdrawiamy USA Cars Polska, Amcar Family, Amcar Grupa Południe. Tak, opony bieżnika to dawno nie widziałem. <laughs> Ale no nie do tego jest to auto, pewnie nie ukrywajmy. Mówiłem, Rod Factory.
Bartek pod spodem pokaż. Rury pokaż.
Ale możemy ten. Można otworzyć wydechy, jak nikt tu nie będzie miał problemu.
To jest parking, nikt nie ma problemów. A ty masz zamknięte...
On jest na zamkniętych teraz.
<laughs> Uwaga!
Uwaga, będzie zajebiście. Tego już nie słyszałem.
No dobra, jest różnica. <laughs> No tak. Nie wiem! <laughs> Przyznaję, nie wiem. <laughs>
8.2 turbo chyba, to jest tego tam.
Tak, czarna koszulka, czarna bluza Slayer. No dobra. Tak się bawiłem Amcary Trójmiasto. Trochę się nas zjechało. Mam nadzieję, że większość aut pokazałem. A. Jeden z moich osobiście ulubionych Mustangów. Czyli Blondie. Wygląda dokładnie tak, jak chcieli tego właściciele. Pozdrawiamy, jak będziecie w Trójmieście lub okolicach. Dawajcie znać.